Witajcie. Polska to jak Polska to dosyć zabawny kraj, prawda? Się mówi, że Polska uważa się za, za często Polacy uważają się za imperium. To wynika z tego, że poza Rosją w obozie wschodnim nie było innych potężnych państw, więc Polsce się tak wydaje. Ona nie umie się porównać z krajami zachodnioeuropejskimi i zauważyć, że imperium nie jesteśmy. Polska to jest też taki kraj, w którym się mówi poważnym tonem o poważnych rzeczach, a jednocześnie Polska jest krajem straszliwie niepoważnym. W innych krajach jest wysoka świadomość popkultury na przykład, że popkultura wpływa w dużej mierze na to, co myślimy w tych niby poważnych rzeczach, czyli poważnie podchodzimy do niepoważnych rzeczy, typu komiksy na przykład. Podczas gdy tak jest na, na Zachodzie. W Polsce świadomość komiksów jest żadna. Na przykład my w ogóle mało co zwracamy uwagę na, na przykład jak wejdziecie na hasło Tytus Romek i Atomek na, na Wikipedii, to znajdziecie oczywiście, że tam gdzie Tytus zostaje żołnierzem, chyba w drugiej księdze, to mamy propagandę z P R L-u Tut Kurt, tak? Ale generalnie rzecz biorąc nie ma tej świadomości, kiedy obraz świata jest zakłamany, ale bardziej subtelny. Mnie wiele osób pyta, dlaczego ja na przykład wolę oglądać Jurassic Park, się cieszę na Jurassic World cztery albo Jurassic Park siedem, zależy jak kto liczy, który będzie w lipcu w kinach, głębiej w lipcu. I dlaczego moim drugim ulubionym filmem jest Iron Sky, pierwsza i druga, o nazistach z kosmosu i reptilianach z wnętrza Ziemi, drugi odcinek. Dlaczego moim trzecim ulubionym filmem jest Jumanji, ale nie ta pierwsza część z Robinem Williamsem, którego lubię, ale akurat nie lubię Jumanji z nim. Wolę te Jumanji, z, które się dzieją w rzeczywistej dżungli i tak dalej. Świetna, świetna sprawa. Dlatego, że przy tych filmach mogę odpocząć. Nie jestem ciągle poddany jakimś manipulacjom. Wszystko, co jest humanistyczne, ma jakąś manipulację. Jeżeli dziecko czyta na przykład komiksy Supermana czy Spidermana, to nie ulega manipula- manipulacji specjalnej. No bo co tutaj, no, ktoś wreszcie robi porządek, tak? No co tu, tu nie ma manipulacji, nie? Bo chcesz być superbohaterem? No chcę, no to fajnie. No, koniec właściwie, nie? Natomiast niestety przy komiksach typu, które mają jakąś dozę realności, jak Asterix, czy jak Tytus Romek i Atomek, czy Kajko i Kokosz, czy, czy Tintin i tak dalej, mamy już trochę przekaz jakiś konkretny, polityczno-społeczny.
I on jest trochę nie do uniknięcia, jeżeli to ma się tam coś rzeczywiście dziać w tym, w tym komiksie, tak? I na przykład ja uważam, że Polacy są wychowani na Tytusie Romku i Atomku. Ja sam jestem wychowany na Tytusie Romku i Atomku, ale warto sobie zdać sprawę z tego, że to jest komunistyczno-nacjonalistyczny komiks. To nie jest komiks liberalny, to nie jest komiks, który nas przygotowuje, młodych Polaków, do życia. Żeby było jasne, kunszt tego komiksu jest fantastyczny w ogóle, tak? I Chmielewskiemu trudno jest to zarzucić, zdaje się, że był w A K i tak dalej. Wszystko fajnie, ale to nie jest komiks, który nas przygotowuje do, do życia w Europie na przykład, nie? W ogóle. Natomiast Asterix paradoksalnie tak. Zaraz wam pokażę dlaczego. Otóż w Tytusie macie, no najpierw mamy, yy, najpierw mamy te czasy, kiedy jest komunizm i mamy na przykład lewicową, moim zdaniem słuszną, lewicowa wizja historii jest tą słuszną wizją historii, że należy być po stronie zwykłego człowieka przeciwko wielkim ideologiom, wielkim królom i tak dalej. To jest prawidłowa postawa historyka. Historyk powinien być obywatelski, powinien być oddolnie patrzeć na dzieje, tak? Może niekoniecznie zawsze być po stronie robotników i chłopów, ale być raczej po ich stronie niż po stronie, i jak, jak na przykład to zobaczymy, to historia wraca na swoje miejsce, to znaczy Fryderyk Wielki, który dbał o to, żeby ludzie mieli ziemniaki, żeby byli nakarmieni, jest dobry, a Sarmaci, którzy tyle pierdzielili o wolności, ale robili gułag dla chłopów, są źli. Czyli historia wraca na swoje właściwe tory, nie? Kiedy się zastosuje lewicową perspektywę. I we wczesnych komiksach Tytus, Romek i Atomek, gdy jest jakiś temat historyczny, to ta lewicowa perspektywa jak najbardziej jest i ona jest zabawna. Tak? Czyli jest, niech, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Amen. Glejt mata, a już ci myto kopytkowe opłacone za Anno Domini. Jakoś mi te kwity nieakuratne, brak lakowej pieczęci. Tytus daje monetę, a to za pieczęć wystarczy? A już ci poznaję kulasy i zawijasy księcia pana. Kwit niepodrobiony, można przechodzić. Tak, dokładnie. Korupcja renesansowa jest pokazana. Jest pokazana, jak łapią szpiega i co wolisz, palenie na stosie czy łamanie kołem, tak? Albo mamy pokazaną, jak oni się chcą cofnąć w innym komiksie na obiady czwartkowe. W którym roku były obiady czwartkowe? Tam wehikuł czasu od chyba profesora T. Alenta, no bo od kogo? Jak, w którym roku były obiady czwartkowe? W tysiąc siedemset którymś tam.
No i cofają się i są w średniowieczu, mają zbroję i no super, na głodno jeszcze zdobywamy twierdzę. Albo jest książę Jedzosław, każdy kolejny jest coraz grubszy. Zamknął grupę aktywistów, którzy głosili hasło otyli żyją krócej. Zamknął ich w lochu, a sam poszedł, wrócił i, i, i jeść, tak? Że widzicie, że jem, wrzucić ich do lochu. Jedzos, każdy kolejny Jedzosław w rodzie był coraz grubszy. Także wizja historii jest lewicowa, jest prawidłowa, bo wizja historii jest prawidłowa, ta lewicowa. To na bieżąco się możemy zastanawiać, czy państwo da radę zrobić taką redystrybucję, czy państwo da radę aż takie podatki ludzi płacić i tak dalej. To się możemy zastanawiać. Natomiast historycznie zjawisko dbania o lud jest dosyć rzadkie. Zdarzało się i to nawet robili to władcy, o których nie podejrzewacie może. Ludwik czternasty, kiedy był Grand Hiver, czyli wielki, wielka zima tysiąc siedemset dziewiątego roku, nakazał wyciąć drzewa ogrodów przywersalskich i żeby ludzie mieli na opał na przykład, nie? Także zdarzały się takie, takie akty, ale one są mało naświetlone w historii, nie wiem czemu. Raz, że nie są zbyt częste niestety, a dwa, że no właśnie, no właśnie są jakoś takie nudne czy coś, więc na pewno należy historię odprawaczać, na pewno należy ją, więc to Chmielewski robił. Jak Polska wchodziła do NATO, to był piękny odcinek, kiedy wchodzimy do NATO, tak, o, kolejna baczność, kolejno odlicz, Romek mówi raz, Tytus mówi two. Co to znaczy two? Two, two, czyli dwa. W NATO y, rozkazy wydaje się po angielsku. Słusznie, żołnierzu, musimy opanować angielski. No i mamy, że hi Titus, I am Rambo. Nice to meet you. Are you Rambo jeden or Rambo dwa? Tak? I wchodzimy do NATO. Są fajne nawiązania do tego, jak Brytyjczycy, oczywiście Chmielewski nie lubi Brytyjczyków, ale nie lubi też Niemców, a o tym za chwilę, ale w ogóle zachodnich Europejczyków nie lubi za bardzo. Podobnie Janusz Christa, to jest ciekawe. Janusz Christa też. Janusz Christa lubi Francuzów i Włochów, ale nie lubi, nie lubi Anglików i Niemców. Chmielewski chyba nie lubił wszystkich zachodnioeuropejczyków, natomiast lubił Amerykanów trochę. Za Komuchów zrobił coś takiego, że oni latają po świecie i tam jest, że zobaczcie dwóch arnuchów, wyrzućmy ich do morza, nie? I oni ich ochlapują, żeby wannolotem czy tam czymś, żeby nie mogli. Także są w ogóle bardzo ciekawe rzeczy, ale jest też odpłacenie wannolotem, zrzucenie trochę wody, odpłacenie Szwedom w Sztokholmie za potop. Są dziwne rzeczy. W każdym razie Ale to za komuchów. I za komuchów też była ścieżka zdrowia, miała dwa znaczenia. Raz to było harcerskie, takie sportowe, żeby ludzie się hartowali, a dwa to było karne bicie, tak? I ścieżka zdrowia ma dwa znaczenia. No tam oczywiście było to pierwsze, tak? Czyli to hartowanie dla zdrowia, no i, no i tam Atomek stracił dużo tłuszczu i był zadowolony, że stracił dużo tłuszczu. W każdym razie to są wszystko te komunistyczne. Potem mamy te natowsko-społeczne, czyli na przykład to, że wy, zrobienie Szalik Boys, są szalikowcy, tak? I oni tam, o, Tytus idzie na mecz, łowi fluidy gniewu i tam jest niemoty platfusowo i te z próbówki poczęty, za kim stoisz, za niemotami czy za platfusami? Nie widzisz, że za słupem stoi słup. Jestem neutralny, czyli, czyli bezszalikowiec, chłopaki, lejem neutrala. Także i mówi, przyjezdnych nam tu nie trzeba, wyślij cię zaraz do nieba. A Tytus na to ostrzegam, też umiem mówić wierszem. No więc są spo, spo, ty, tematyka społeczna, zrobienie na brytyjski wzór z Szalik Boys robieni są żołnierze. To jest też ciekawe. Tematyka walki z narkotykami, ten tematyka taka dominuje. A potem się dzieją dziwne rzeczy. Zbliża się ta Polska pisowska, Tytus się żeni z szympansią. To jest w ogóle ciekawe, że Tytus nagle przestaje być nastolatkiem i staje się dorosłym, który się żeni. I potem w zasadzie odcinki stają się od dwudziestego, tam powiedzmy czwartej księgi, odcinki stają się nudne jak flaki z olejem, a jednocześnie Chmielewski przechodzi na full nazizm, sarmatonazizm, bo mamy bitwę pod Grunwaldem, oczywiście Krzyżacy demonizowani. Mamy Jan trzeci Sobieski, oczywiście wróg, Turcy demonizowani, a Austria niewdzięczna. Mamy o niepodległość Stanów Zjednoczonych, to jedyne zachodnie coś pozytywnego, jak to u PiSu. Mamy tam jakieś kolejne, Mieszko pierwszy, no to oczywiście Niemcy niedobrzy, mimo i podtrzymanie fikcji, że chrzest od Czechów to jest coś innego niż chrzest od Niemców, czyli full jazda P R L-em, nie? Co ciekawe, że właśnie w, jak o historii za P R L-u robił Tytusy Chmielewski, to, a to większość production jego ostatniej przed śmiercią to były właśnie te, te tytusy takie nacjonalistyczno-historyczne. Także yy, i tutaj mamy właśnie to, że sprawy społeczne poszły na bok. Lewicowa wizja historii, czyli ta z grubsza, z grubsza prawidłowa, poszła na bok. Antyniemiecka i antyzachodnia szajba wszystko zjada. Chmielewski przestaje być inteligentny. Chmielewski przestaje być na sześć ostatnich księg inteligentny. Robi te księgi pseudohistoryczne. Dostałem od szwagra, nie dałem rady, musiałem to wywalić. To jest obrzydliwe po prostu.
A te stare odcinki oczywiście mam i bardzo sobie cenię. Także widać, jak żołnierze wyklęci, antykrzyżactwo, antyniemiectwo zżarło mózgi nawet ludziom bardzo inteligentnym, takim jak Henryk Jerzy Chmielewski. No dobra, jak to się ma do Asterixa? Co francuski albo inny zachodnioeuropejski, a także polski dzieciak uczy się z Asterixa? Asterix tylko pozornie jest o starożytności. Tak naprawdę mamy tam mnóstwo odniesień do nowoczesnej rzeczywistości. Oczywiście niektóre narody są przedstawione lepiej, niektóre gorzej. Alberto Uderzo jako Albert Uderzo chciał przekonać kiedyś René Goscinnego, który był Ukraińco-polski, on jest Ukraińco-Polako, to jest Francuz pochodzenia ukraińsko-polskiego. René Goscinnego chciał Albert Uderzo, Włoch, przekonać, który robił rysunki do, do tych komiksów, robi nadal z następcami Goscinnego. Goscinny niestety już nie żyje, tak samo jak Chmielewski. No i mm, we Francji Goscinny jest uważany za postać pierwszoplanową w ogóle. Na rue Goscinny, na rue Goscinny znajduje się Bibliothèque Nationale Française, czyli słynny B N F, w którym ja siedziałem codziennie przez trzy miesiące, no prawie codziennie przez trzy miesiące siedziałem w B N F, pracując nad doktoratem, bo ja nie przepisuję doktoratów jak Bartosiak, tylko je piszę sam. No i tam więc ulica Goscinnego, nie? I najważniejsza biblioteka we Francji jest przy Rue Goscinny. Na, na wschodzie tam już przystanek czy dwa przystanki metra od ostatniej stacji metra, czyli Château de Vincennes. Na, na prawo, jak patrzycie na mapę centrum Paryża. No dobrze, no i René Goscinny, jak oczywiście on na, zrobił coś takiego, że są narody fajne i niefajne. One bazują głównie na drugowojennym podziale, czyli na przykład Asterix u Brytów to jest spotkanie u, u sojuszników przeciwko Rzymianom. Rzymianie są trochę jak Niemcy podczas drugiej wojny światowej. Jest, są Niemcy, Asterix i Goci. W Asterix i Goci Niemcy są, znaczy Goci, Niemcy są pokazani, Goci są pokazani jak archetypowi Niemcy, tak? Jedzą kapustę, piją piwo, tak, choucroute, czyli kapusta kiszona, śpiewają piosenki takie grupowo, to jest, bo to jest takie typowo niemieckie, prawda, żeby śpiewać chórem piosenkę. To zawsze Francuzi na to zwracają uwagę, że Niemcy tak jeden zaintonuje i pięćdziesięciu śpiewa od razu, a nie, że jeden na przykład śpiewa jak u, u Francuzów czy Włochów, a inni mu tam akompaniują czy coś. No i, i są te, na wszystkich drogach leżą kamienie, to jest chyba z dziewiętnastego wieku piosenka i to śpiewają Goci starożytni tam, że tam właśnie Steine liegen auf allen Wegen, czy coś takiego.
No i, nie, i Niemcy czy Goci są pokazani tak samo niebezpieczni jak Rzymianie, bardziej nieokrzesani też zdobywcy i tak dalej. Natomiast Brytowie to sojusznicy. Piktowie, czyli Szkoci, to też, upraszczając, to też są sojusznicy. Także Brytyjczycy są pokazani jako sojusznicy, a Włosi i Niemcy jako wrogowie, czyli mamy drugowojenną klasyfikację narodów. Hiszpanie są dumni, a biedni, nic nie działa prawidłowo, tak? Mówi, że drogi są kiepskie, ale już się za to bierzemy i wkrótce będzie doskonała. Jest pięciu, którzy... Hmm? A jeden tylko wrzuca jakieś kamyczki do tej drogi i widać, że tak szybko to ona doskonała nie będzie. Są pokazani niemieccy turyści w Asterixie w Hiszpanii, są niemieccy turyści, którzy zajmują cały hotel i, i co, co zjemy? No dzisiaj kiełbaski, piwo i kapusta, nie? Bo to był hotel wyłącznie dla Gotów. No i to, to jest komiks, który uczy o Europie, to jest komiks, który uczy o rzeczywistości. I on przygotowuje młodego Francuza w dużym stopniu na taką dużą dozę akceptacji tego, że każdy świat jest troszeczkę i każdy kraj jest troszeczkę inny. Niektóre rzeczy są trochę przestarzałe, bo na przykład dzisiaj drogi hiszpańskie są najlepsze w Europie. Ale tak, ale kiedy powstawał Asterix w Hiszpanii, no to oczywiście, to oczywiście tak nie było. Hiszpanie są w pewnym sensie zrównani i, i, i Anglicy z Francuzami, ponieważ zarówno w Hiszpanii, w wiosce Pepe i jego ojca oczywiście, i, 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 we, i, i The Big Boss z, w tym, w, u Brytów też jest jedna, jedna wioska, która stawia opór Rzymianom, więc Brytowie i Hiszpanie są de facto zrównani z Francuzami. Inne ludy już nie. Ludy wschodu są pokazane jako walczące ze sobą, tak, jest takie, że Medowie z Asyryjczykami, ciągle ktoś do nich strzela, jak oni tam jadą do Fenicji, ciągle ktoś do nich strzela, Asyryjczycy do nich strzelają, bo myślą, że to są Medowie, Medowie do nich strzelają, bo myślą, że to są Asyryjczycy, Sumerowie do nich strzelają, bo myślą, że to są Akadyjczycy i tak dalej. Czyli, że Bliski Wschód to jest takie miejsce, gdzie się wszyscy leją bez końca, no i, no i bo tak jest, nie? Także mm, tak to wygląda. Asterix już po śmierci Goślinnego, Asterix pojechał do Chin też, ale tego komiksu nie czytałem. Asterix pojechał jeszcze za życia Goślinnego, pojechał do Indii i tam mamy rzeczywiście guru Kiwalach chce przebłagać, nie ma deszczu, żeby bogowie zesłali deszcz, to trzeba zabić, złożyć w ofierze córkę Radży, i, a jak nie, nie ją, no to To jego ojca, potem guru Kiwalach sam będzie tym, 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 tym radżą i, i tak dalej. Także to wszystko jest, są, jest pokazana Persja, są pokazani w drodze też Żydzi, którzy przyjmują nazwiska rzymskie, żeby im to pomogło w interesach. Są Persowie z ich dywanami i, i, i bardzo drogimi i, i tak dalej. Czyli cały świat generalnie jest też wielka przeprawa, to jest Le Grand Croisière, La Grande Croisière, tak to chyba jest nasze, na nasze to jest chyba wielka przeprawa, czyli łowiąc ryby dostają się do Ameryki i spotykają też Duńczyków, z, od Duńczyków odbijają tego. Jak, oczywiście to jest pełno anachronizmów, tak, no bo Asyryjczycy i średniowieczni raczej niż Normanowie, tak? Jest w ogóle odcinek o, o Normanach, którzy najeżdżają Galów, bo chcą poznać, co to strach. Więc no i to niby jest zły pomysł, ale druid Panoramis mówi, że to jest bardzo dobry pomysł, bo tylko znając strach można stać się odważnym. Także to jest niesamowite, że poznajesz cały świat i jesteś otwarty na ten świat, mimo że z niektórzy to są wrogowie, niektórzy to są przyjaciele, ale wszędzie jest coś ciekawego. Tytus, Romek i Atomek nie jest otwarty na świat. Jest zamknięty. Nawet jak jak wchodzimy do NATO i jak wannolotem gdzieś tam lecimy, zresztą wannolot wraca, co jest ciekawe w tym odcinku NATO, wracają wannoloty właśnie i oni latają tymi wannolotami. No i yy, czyli komunistyczny pojazd wraca w odrodzonej szplitej, więc dzieci, jeżeli by przyjąć, a myślę, że to jest słuszne założenie, że dzieci uczą się o świecie przede wszystkim z popkultury, no i oczywiście Spider-Man, Superman ich niczego nie uczy ani na złe, ani na dobre, to jest po prostu neutral. Plus Supermana jest taki, że to nie jest manipulacja, bo to nie jest humanistyczne. To jest ogólno-pseudonaukowe. Natomiast minus, minus Supermana jest taki, że absolutnie niczego nie uczy. No to Tytus, Romek i Atomek jak najbardziej czegoś uczą, tak? Co robi harcerz, co robi żołnierz, jak wygląda walka z, narkoty- z, z przemytem narkotyków, więc Tytus uczy. Są też całe scenki z drugiej wojny światowej na przykład i są dialogi w innych językach, trochę języków uczy, ale generalnie, generalnie Tytus jest zamknięty, tak jak Polacy są zamknięci. Także tak to, Tak to po prostu wygląda, więc warto sobie zdać sprawę z tego. Ja widzę, że Polacy to jest na przykład w Belgii była wielka dyskusja, czy, a, czy Tintin w Kongo powinien być sprzedawany inaczej niż dla koneserów dorosłych, dlatego że on jest rzeczywiście, ten odcinek jest dosyć rasistowski. Odcinek, który się dzieje w Chinach, jest też rasistowski, ale względem Japończyków, którzy byli wtedy imperialistami, więc to jest spoko, tak? Lotus Bleu, czyli błękitny lotus, lotos. No ale Tintin oczywiście uczy też o rzeczywistości jeszcze bardziej niż Asterix, jeszcze bardziej wprost, bo on się dzieje w szeroko rozumianej współczesności i to jest, on się zmienia w czasie, w przeciwieństwie do Asterixa, a tak samo jak Tytus, który nagle się ożenił, a jeszcze wczoraj był dzieciakiem. Tintin się zmienia stopniowo, tak? Samochody są najpierw z lat trzydziestych, potem pięćdziesiątych. Cywilizacja się zmienia z, razem z Hergém, czyli tym autorem. No ale są w ogóle dyskusje na temat tego. Na przykład u nas przydałaby się dyskusja, czy nie należałoby, nie żeby czegokolwiek zakazywać, ja nie jestem za tym, ale żeby opatrzyć jakimś komentarzem um, Tytusa na przykład, że dzisiaj na przykład no, Niemcy nie są naszym wrogiem, tak? Że mamy pokój od siedemdziesięciu lat i to my byliśmy w ogóle w P R L-u, to w P R L-u to my byliśmy tą stroną, która jak mamy całe te pięćdziesiąt lat P R L-u, to my zapominamy o tym, że było R F N, była rozgłośnia Wolna Europa w Monachium, więc dla Polski lepiej byłoby, gdyby komuna się skończyła od razu w latach pięćdziesiątych. Nie skończyła się, ale Polacy pracowali nad tym, żeby komuna się nie skończyła, a Niemcy zachodni, czyli ogromna większość Niemców, bo N R D to mały psiun, pracowała nad tym, żeby Polskę ze szpon Związku Radzieckiego uwolnić. Więc Niemcy byli wtedy lepszymi Polakami niż Polacy. Taka jest prawda. Niemcy byli naszym wrogiem osiemdziesiąt lat temu, a, ale potem przez kilkadziesiąt lat ogromna większość Niemców w ten czy inny sposób pracowała nad tym, a tak swoją drogą dzisiaj przyszła... Hmm, Kiedyś już omawiałem książkę o tym, jak, jak Francuzi, Francuzi pomagali Solidarności podczas stanu wojennego. No to tu mamy z kolei, jak niemieckie, zachodnie-niemieckie związki zawodowe pomagały Solidarności. Bardzo duża, fajna książka, omówię ją dla Was za jakiś czas. No.
I taka, i taka jest rzeczywistość. Także różnica jest taka, że Asterix uczy młodego zachodniego Europejczyka, a i Polaka, dzięki tłumaczeniom, o świecie. Natomiast Tytus, Romek i Atomek, jak większość polskiej kultury, jest tak skrojony, żeby nas zamieniać w pisowców. Po prostu. Ja w dużej mierze prawdopodobnie to nie jest, to nie jest zaplanowane, ale Chmielewski powinien się zastanowić przez chwilę na przykład, nie? I nie ma tej refleksji. Jest takie, że tak jak się w perelowskiej szkole pierdzieliło, to no właśnie, to jest bardzo dziwne. To jest bardzo dziwne, bo zachodnia Europa się tak nie zachowuje. Ona, to nie jest tak, że Francuz będzie wpieprzał w młode mózgi to, co się uczyło w państwie Vichy za marszałka Pétaina na przykład. To broń Boże. Tak? Jest wysoka świadomość tego, żeby nie wykoślawiać młodych umysłów. U nas tego namysłu praktycznie nie ma. Warto zwrócić uwagę na takie rzeczy. No nic, to chciałem wam o tym opowiedzieć. Wieczorem, jak będzie czas, bo tak jak wiecie, mam te różne przeprowadzkowe rzeczy, to wam jeszcze opowiem o tym, o rozbiorze Rumunii w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Także coś z zupełnie innej beczki. Trzymajcie się. Aha, jeszcze reklamka na koniec. Słuchajcie, tutaj można kupić nasze książki. dwadzieścia pięć złotych za e-booka, więc za stówkę można wszystkie cztery zgarnąć, do czego serdecznie zachęcam. Jest też oczywiście tam na dole, widzicie po lewej stronie, widzicie też jedyny obecnie druk za sześćdziesiąt pięć, bo koszta druku są nieubłaganymi, jakby powiedziano w dawnych czasach, więc warto, myślę, tutaj się szarpnąć. No i, i, i tutaj, tutaj obecnie najbliższa nasza, na, najbliższe nasze przedsięwzięcie to będzie historia Hiszpanii bez mitów. Ja już taką wersję w miarę ostateczną wysłałem Pawłowi, to będziemy powoli, powoli robić. Ale to jak wiecie, to nigdy nie jest taka prosta, szybka sprawa, bo jesteśmy małym wydawnictwem, także, także to wszystko trzeba troszkę też poczekać, nie? Trzymajcie się i powodzonka. Tu jeszcze przy okazji można wesprzeć mój kanał na Patronite. No i tutaj też. Trzymajcie się na buy, na Buy Coffee. Trzymajcie się i, i powodzenia.